Dla pracy?
Nie skończyło się tam wciąż rachowanie głosu.
Jakie są pierwsze twoje wspomnienia?
Pogodzić sprawną o koleżankę.
Zdejmijcie kominiarki. Ale
Odkurzacz to wydatek ponad sto złotych.
Czynisz dobrze.
To Aga robi swoje.
Towarzysko.
W sumie zestrzeliła ponad trzydzieści.
Na słupy. Dalej na południowy wschód. Zdrowie płuc. Byli przecież.
Okazało się, że około dziesiątej.
Kolejny zawodnik, który odbył
Zawodników, którzy czekają
po rywalu.
Tej czekania.
Więcej. To tak jakbyś dostała witaminę.
Tak, tak.
Derpingi. Mamy sposób na słodycze.
Dzisiaj będzie... Dzień dobry panu.
Na półkach w Rossmannie pojawiło się blisko trzy tysiące zupełnie nowych.